Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj wam pokażę, jak zoptymalizować panel sterowania nvidia pod gry, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, na początku pobierzemy najnowsze sterowniki do naszej karty graficznej. Link do tej strony będziecie mieli oczywiście w opisie, a jeżeli nie wiecie, jaka jest wasza karta graficzna, no to kliknijcie sobie w wyszukaj, wyszukujecie sobie menedżer urządzeń i otwieracie ten program. Następnie rozwijacie kartę graficznej i tutaj będziecie mieli swoją kartę. Ja mam R T X trzydzieści osiemdziesiąt Ti, więc teraz to sobie zapamiętam. I tak, posiadam GeForce'a R T X z serii trzydzieści i tutaj, jak sami widzicie, posiadam GeForce R T X trzydzieści osiemdziesiąt Ti. Klikamy na to, wybieramy system operacyjny, z jakiego korzystacie, ja posiadam Windows jedenaście i bierzemy sterownik Game Ready, język dowolny, jaki chcecie i klikacie wyszukaj. Następnie wybierze nam najnowszy sterownik, jaki będziemy posiadać do naszej karty graficznej. Musicie go sobie pobrać, a następnie, kiedy go sobie już zainstalujecie na swój komputer, no to będzie można przejść do następnego kroku. Jeżeli pierwszy sposób pobierania sterowników Wam nie będzie odpowiadać, no to możecie sobie pobrać GeForce Experience z tej strony, link będziecie mieli oczywiście w opisie i będziecie musieli go sobie pobrać i zainstalować. Po zainstalowaniu go sobie klikamy w wyszukaj, wyszukujemy GeForce Experience i otwieramy ten program. A następnie po otwarciu tego programu przechodzimy sobie do sterowników i tutaj będziemy musieli sobie pobrać najnowsze sterowniki, więc klikamy sobie pobierz, a następnie po pobraniu ich będziemy musieli sobie wgrać na nasz system i po zrobieniu tego będziemy mogli sobie już na spokojnie przejść do następnego kroku. Po zainstalowaniu naszych sterowników teraz będziemy mogli sobie otworzyć panel sterowania nvidia. Klikamy teraz prawym przyciskiem myszy na pulpit, przechodzimy do pokaż więcej opcji, jeżeli posiadacie Windows jedenaście i klikamy w panel sterowania nvidia. Po otworzeniu się tego programu będziemy musieli przejść do wyreguluj ustawienia obrazu i tutaj klikamy w stosuj preferencje użytkownika podkreślając i zmieniamy to ze zrównoważone na wydajność i klikamy zastosuj. A następnie klikamy sobie w użyj zaawansowanych ustawień obrazu trzy D i klikamy ponownie zastosuj. Teraz przechodzimy do zarządzania ustawieniami trzy D. I tutaj mamy pierwszą opcję, czyli skalowanie obrazu. Skalowanie obrazu zazwyczaj mam to wyłączone. Jeżeli jednak chcecie grać sobie na niższej rozdzielczości i później chcecie to sobie upscalować do waszej rozdzielczości monitora, to polecam wam to sobie włączyć, ponieważ możecie zyskać mocno na wydajności. Tutaj w bieżącej metodzie Vulkan O P G L ustawcie to sobie na automatyczne. I tutaj w CUDA, procesory graficzne, zasady awaryjnego użycia pamięci, zostawcie to sobie na wszystkie i domyślne ustawienia sterownika. Tutaj w gładkości dajcie to sobie na wyłączone i współczynniki też ustawcie sobie to na wyłączone.
Tutaj wyfiltrowanie anizotropowe, co sobie też wyłączamy. Filtrowanie tekstur jakość dajemy na wysoką wydajność i te trzy opcje z filtrowaniem tekstur ustawiamy sobie na zespół, włącz i włącz. Tutaj w karta graficzna renderująca OpenGL upewnijcie się, czy jest to ustawione na waszej karcie graficznej. W maksymalnej częstotliwości odświeżania klatek w grach możecie to sobie ustawić zazwyczaj na wyłączone. Jeżeli jednak chcecie mieć ograniczone klatki, no to możecie to sobie ustawić z wyłączonego na tyle klatek, ile wam odpowiada. Tutaj w optymalizacji wątkowej sobie to ustawiam na włączone i wyłączamy sobie potrójne buforowanie. Tutaj wypreferowana częstotliwość odświeżania, zazwyczaj mam tu ustawione na najwyższe dostępne, jednakże możecie to sobie też ustawić pod kontrolą aplikacji, zależy to kompletnie od Was. Rozmiar pamięci dajemy na domyślnie sterownika, tutaj synchronizacja pionowa to sobie oczywiście wyłączam i tryb niskiego opóźnienia, jeżeli posiadacie tę opcję, no to zalecam Wam ustawić na włączone, jeżeli jednak posiadacie mocniejszy sprzęt, no to ultra też Wam nie zaszkodzi. Tutaj w tryb zarządzania energią kliknijcie sobie w preferuj maksymalną wydajność, wirtualna rzeczywistość dajemy to sobie na wyłączone, wsteczne renderowanie klatek dajemy na jeden i te pozostałe opcje wszystkie sobie wyłączamy, a tutaj w zgodności OpenGL dajemy sobie na automatyczne. I po zrobieniu tego klikamy sobie zastosuj i teraz przechodzimy do kolejnych opcji. Tutaj wykonfiguruj funkcję Surround przez X, tutaj w procesorze upewnijcie się, czy nie macie tu ustawione na swojej karcie graficznej. Nie, daj, nie dajecie sobie to na procesor, dajecie to sobie na swoją kartę graficzną. I tutaj przechodzimy do wyreguluj ustawienia kolorów. Polecam wam to sobie ustawić z ustawieniami odtwarzania wideo. Przechodzimy teraz do wyreguluj ustawienia obrazu wideo i sobie to ustawcie na domyślne, ponieważ to będą najlepsze ustawienia. Zmiana rozdzielczości, tutaj ustawcie sobie na natywną, czyli na tyle, ile posiadacie sobie w monitorze rozdzielczości. I tutaj częstotliwość odświeżania ustawcie sobie na najwyższą dostępną, ponieważ zazwyczaj dużo osób ma to ustawione na sześćdziesiąt herców, a jednak nie wie, że może być ich nawet więcej. I kiedy to zrobicie, no to klikacie sobie zastosuj. Teraz przechodzimy do kolejnej opcji, czyli wyreguluj ustawienia kolorów pulpitu. Tutaj zjeżdżamy sobie na sam dół i posiadamy taką opcję jak cyfrowa poświata. Jeżeli chcecie mieć bardziej żywe kolory, no to możecie to sobie zmienić z pięćdziesiąt procent na na przykład osiemdziesiąt procent, a następnie możecie sobie zastosować te ustawienia. Tutaj wyobróć obraz, wyświetlanie stan H T C P, konfiguruj audio i to wszystko. Prawie sobie nie zmieniamy, a tutaj w dostosuj rozmiar ustawiamy sobie tryb skalowania na proporcje, wykonuj skalowanie za pomocą procesora graficznego, nie monitor. Tutaj pomiń tryb skalowania ustawiony przez gry i programy i tutaj ustawiamy sobie najwyższą, e, najwyższe odświeżanie i dajemy sobie na naszą rozdzielczość natywną.
I tutaj wykonfigurowanie wielu monitorów. Jeżeli posiadacie wiele monitorów, to możecie sobie ustawić jak chcecie. A następnie, kiedy to wszyściutko już zrobimy, no to będziemy mogli już na spokojnie grać w gry. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!